Drapiemy pierwszy milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, cześć, cześć! Witajcie, moi drodzy, na premierze najnowszej zdrapki od lotto Pastelowe 9, Pastelowe 9. Szukamy czarnej dziewiątki albo takiej niebieskiej dziewiątki, wtedy mnożymy kwotę wygranej razy 2. Tabela wygranych mamy 5, 10, 15, 20, 50, 70, 300 zł, 6000 zł i 200 tysięcy złotych. To jest nagroda pierwszego stopnia. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem 5 sztuk, 5 zdrapek, będzie szybki mega odcinek z góry do dołu. Pastelowe 9 przypomina <laughs> bardzo, ale to bardzo lawendowe 9. I szukamy dziewiątek. A zaczynamy od siódemki, Dalej mamy 2, 8, 3, 4, 7, 6, 3, 6, 8 i to chyba na tyle będzie koniec. Tak będzie. Pierwsza zdrapka pusta, kolejna zdrapka pastelowe 9 i znowu zaczynamy od siódemki. 5, 8, 5, 3, 6, 6, 4, 8 i 2. Niestety zdrapka jest pusta, to będzie naprawdę mega szybka premiera. Pastelowe 9. Mamy 3, 3, 4, 7, 2, 7, 4. Przypomnę, szukamy dziewiątki. I niestety tutaj zdrapka jest pusta. Kolejna zdrapka, pastelowe 9. Może tym razem się poszczęści. Niestety dwie piątki, trójka, czwórka, siódemka, ósemka, szóstka, ósemka, dwójka i dwójka. Niestety nic. Ostatnia zdrapka na dzisiaj, pastelowe 9. Zdrapka w miarę fajna. I mamy 6, mamy 6, 2, 4, 5, 5, 3, 7, 8. I co, będzie ta dziewiątka? No niestety. Dzisiejszy odcinek mamy na nic, na minus 25 zł. Zdrapka fajna, na pewno do niej wrócę. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Do następnego odcinka. Dzięki, cześć.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.